Ten niebieski budynek to jest gmach M P G K I M w Staszowie, a tutaj ono, ten urząd dba o czystość miasta i gminy Staszów. Pokażę Państwu, że jego starania y, przynoszą skutki, y, no, y, jak na tym obrazku, ale mimo wszystko ktoś tutaj napisał: kocham cię, kocham cię. No, tu, tu, tutaj napisał złodziej, a, a tam napisał kocham cię. Zaraz, o, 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 o. Więc ktoś, ktoś kocha, no ko-, kogo? No, kto jest na czele takiej instytucji? No wiadomo, że pan prezes. A tutaj ktoś wypił zdrowie prezesa. Krążą takie, <clears throat> proszę Państwa, po Staszowie opinie, że pracownice tej instytucji jęczą w milczeniu pod batugiem, mimo że prezes nie ma ani kutasa, ani piątej klepki. Co mogę potwierdzić, dlatego że nigdy u mnie nie kupował. P G K I M, a tutaj efekty oczyszczania miasta nad rzeką. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka zasypiaczka. Wszystko jest zasypione, tylko że ja tam nie mogę wejść, bo to jest za płotem. Pan prezes Batug wykonał telefon do Pana Boga. Pan Bóg zesłał deszcz, będzie powódź i to tego wszystkiego tutaj, tego syfu nad rzeką nie trzeba będzie sprzątać, bo to wszystko zabierze miłosierna woda. Widzą Państwo, jest tego syfu deszcz. I widok na siedzibę prezesa Batuga jeszcze z innego ujęcia, z takiego mostku. Wokół są kaczuszki, a te kaczuszki tutaj to są kaczuszki, śmieciuszki. One się zajmują utylizacji śmieci, bo nikt inny tego oczywiście nie robi. Mostka, z drugiej strony mostka jest sytuacja analogiczna. A po drugiej stronie jest tak samo. I żegnam.
Kolejny mostek i znów kaczuszki, śmieciuszki. I sporo tak zwanego staszowskiego syfu. Pokażę go Państwu tutaj z innego ujęcia. I strona druga. I strona trzecia. A mostek jest gdzieś tak rzut butelką, o taką jak tutaj, yy, od rynku. To jest kanał Młyński.